Idzie mi jak po maśle.
Hmm? Oj! Oj! Muminku, a gdzie drzwi i okna?
Co?
Wydaje mi się, że wyciąłeś za duży otwór.
Będą się łatwiej otwierały.
A po co ta dziura?
Żebyś mogła przez nią przechodzić.
O, dziękuję ci.
Naprawdę uważasz, że dach jest szczelny?
Tak, a to, co przecieka, to światło nieba.
O, też coś wymyślił.
Muminku, komin jest krzywy!
Wiem, ale taki mi się podoba!
I równoważy pochyłość domu, inaczej dom by się przewrócił. A do czego to służy?
Zaraz zobaczysz! Uhaha! Jep! Zamiast schodów zrobiłem zjeżdżalnię, żeby szybciej schodzić!
A, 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 a jak się wchodzi na pięterko?